Siema, siema. Witam was bardzo serdecznie na live'ie. Teraz już tak powiedzmy, że oficjalnie zaczynamy. Jestem tu, gdzie ostatnio skończyliśmy odcinek praktycznie, bo no nie miałem czasu. Ja nie miałem czasu nic zrobić, więc sobie tylko zdążyłem przełożyć te wszystkie itemy. To ja sobie po prostu to wezmę, wszystko. I pomału trzeba będzie się kierować do domku. Czy coś tutaj zostało? Nie. Dobra, to musimy dolecieć najpierw do domku. I co byśmy chcieli dzisiaj zrobić? Nie wiem, czy będziemy coś budować, czy pójdziemy na jakąś przygodę. Jak myślicie? Co będzie fajnie zrobić? Więc myślę, że możemy zacząć budować coś w mieście, ewentualnie zająć się rynkiem, w sensie rynkiem, tym miejscem tam. O, to jest dobry pomysł. Możemy po prostu zacząć ogarniać miasto. Moi drodzy, dajcie znać, czy chcemy robić tutaj ten teren wokół tego statku, czy może byśmy się zajęli, żeby tutaj zrobić tą ulicę poboczną. Tą, tutaj. Takie dwie propozycje mam. I co byście woleli? Żeby zrobić... Oj, nie tam. Tam? Tam? Albo tu. Siemano kolano, jak to mówi Wojan. Ten rynek. No dobra, to bierzemy się za rynek. Rynek. No tutaj robimy tą część. I myślę, że zrobimy tu całą wejście. Tutaj zrobimy dojście do tej ścieżki. Tu dookoła zrobimy jakiś taki placyk. Tu dookoła zrobimy jakąś taką obramówkę z tych czerwonych kamieni, z granitu chyba. Tu będzie taka ścianka z kamienia i na górze będzie ogródek. Albo coś w tym stylu, nie wiem, zobaczymy. Tu jeszcze balkoniki trzeba zrobić. Także tu jest plan. Tu zrobimy sobie jakieś budkę czy coś, nie wiem, coś wybudujemy. Tu będzie droga. I tu bym skończył, bo ja jeszcze nie mam pomysłu, czy tu, gdzie są te koty, będzie stał jakiś, nie wiem, dom, jakiś budynek. Wiecie, mniej więcej odtąd dotąd i tu po prostu będzie przejście na ten rynek i tam będzie wyjście tutaj. Czy może jednak tego tak nie zrobimy? Ja nie wiem jeszcze, czy ten budynek tu będzie stał, czy nie. Wiecie? Bo się skłaniam, że on by tu fajnie pasował. Z drugiej strony nie wiem, czy go tu chcę. Także zacznijmy od tego, żeby tu po prostu całość skopać. Najpierw tak, jak będzie szła... Albo nie. Najpierw zajmijmy się tutaj tym dookoła tym czymś.
Dobra, to mamy tą ulicę tutaj. Tą właściwie ścieżkę. To teraz tak, co byśmy chcieli tutaj zrobić? Tu na pewno pod domkiem zrobimy też taką ścieżkę, nie? Bo to jakoś trzeba dojść tutaj do winiarni. Także tu ścieżunia. Dobra, co tutaj trzaskamy? Jest mało miejsca, ale coś tu trzeba wymyślić, nie? Okej, to ja proponuję tak, że tu walniemy wóz, nie? Który będzie stał w tamtą stronę. A tu zrobimy takie małe stoisko z sianem. Albo na odwrót, tu będzie wóz, a tu siano, co? Także tak się prezentuje wóz z sianem. Okej, tu można kupić i oni potem się będą tu zbierali. Okej, dobra, to tą część mamy. Tu myślę, że jeszcze coś można wykombinować, ale nie wiem co. Żeby nie zasłonić tego okna też, nie? No bo ktoś tu ma wspaniały widok na <laughs> sprzedawcę, także mały ogródek. To jest dobra myśl. To jest... Za to ci nie płacę. <laughs> Dobra, to tą część bym powiedział, że mamy skończoną. Co wy na to? Akceptujecie? Chyba ta, nie? Chyba jest git. Tu też trzeba będzie coś wymyślić. Tu może być ławka na przykład skierowana na ten stateczek, nie? Czy coś. Także ja myślę, że zrobimy drzewo takie pochylone w tą stronę. Więc jak to zrobić, moi drodzy? Ja bym zrobił tak, że najpierw z dyrta bym pociągnął mniej więcej takie, wiecie, kształt może. Coś tego typu, nie? Takie pochylone drzewo. Będzie spoko? Chyba spoko, nie? No, już jest piękne. Jeszcze gdzieniegdzie po prostu te logi powymieniać, wiecie, żeby to się jakoś prezentowało fajnie właśnie w ten sposób. Ale no kurde. Ej, no i powiedzcie, czy to nie fajne? Oświetlić? No oświetlimy, spokojnie. No, ale słuchajcie, jak budujecie, to najważniejsze jest to, żeby robić to stopniowo. To nie jest tak, że od razu dekorujecie, chyba że macie wizję w głowie, nie? No to wtedy tak, ale ja totalnie nie mam wizji, więc jakby nie patrzcie na mnie. Ale ogólnie chodzi o to w budowaniu, że najpierw budujecie klocek, potem do klocka dorabiacie dach, potem robicie okna, dekorujecie okna, robicie drzwi, dekorujecie drzwi, robicie jakieś doniczki dookoła i stopniowo, stopniowo dłubiecie, dłubiecie, dłubiecie. I taka żmudna praca, ale ta żmudna praca daje efekty. To nie jest tak, że od razu Rzym zbudowali.
Na początku to też były kloce. <laughs> Wiem, bo widziałem. No, więc jakby pomału, pomału do przodu, nie? No dobra, to teraz szczerze, moi drodzy, szczerze, proszę was, szczerze. Od 0 do 10, na ile wyszło mi to drzewko? Tak, od 0 do 10. Waszym zdaniem. To drzewko, na ile? Marika 9,5 to wysoko. Wysoko, wysoko, bardzo wysoko bym powiedział. Sławek 8, też wysoko. Ej nie, pasuje to drzewko. Faktycznie zagospodaruję tą pustą przestrzeń w środku, nie? Zawsze mogło być lepiej. No wiadomo, no zawsze można dłubać, dłubać, dłubać i w końcu się wydłubie, nie? Kurde, tak sobie myślę, że wiecie co? Mogliśmy wziąć inne liście. Ciemniejsze na przykład. Fajnie by kontrastowały, nie? Ale to może jak będziemy robili kolejne drzewo, to wtedy weźmiemy na przykład ciemnego dębu. O, to by były spoko liście. Bo one są trochę ciemniejsze chyba, nie? Bo ja myślałem, żeby tu zrobić taki ogródek. W sensie tu zrobimy taką jakby ściankę. Już wam pokazuję, o co mi chodzi. Zrobilibyśmy to w tym stylu, jak robiliśmy to... Ała, się rozbiłem. Tutaj. Że tutaj jest taka ścianka na dole, nie? A na górze byłby ogródek. I zamiast tego ogródka tam by były drzewka, jakieś trawy, takie pierdoły, nie? Kwiatki. O. Teraz nawet jak tu będzie ławeczka, to one nie wskoczą, bo są na 3 bloki, na półtora bloka, nie? Wysokości. Dobra. My tu wskoczymy, bo sobie tymczasowo zrobimy coś takiego. Teraz co tu zrobić? Pewnie jakiś ogródek, nie? Fajnie by było zrobić. I teraz nie wiem, czy tu takie drzewko? Może brzózkę, co? Byśmy tu walnęli. Brzózka, a tu taki zaniedbany po prostu trawnik będzie. No dobra, to tak to się prezentuje. Jest całkiem spoko moim zdaniem. Te dwa drzewa robią tu robotę gigantyczną. No dobra, moi drodzy, chyba koniec, nie? Spoko to wyszło, podoba mi się. Jest git. Tu jeszcze będą takie te, coś takiego z rybką i napisem, co to jest za rybka, nie? Czy ja i ten, i jak się nazywa. Bo mamy tutaj tak. Siergieja, Prosek, Arielkę, Nemo, Tori, Johna, Lunę i Turkuska. Moi drodzy, bardzo wam dziękuję, że byliście. Fajnie, że wpadliście. Mam nadzieję, że wam się live podobał. Sporo roboty żeśmy wykonali. Coś, co od początku mówiliśmy, że musimy zrobić. Od początku, kiedy zaczęliśmy ten teren oczywiście. To w końcu mamy skończone, także mega, mega spoko. Jeśli wam się podobało, koniecznie łapka w górę, subskrypcja tam na dole. Wpadajcie na serwer Discord, bo pamiętajcie, że tam z tyłu macie działki, które możecie sobie zgarnąć z własnym projektem, nie? Czyli wy projektujecie, co chcecie tam wybudować. To się możecie zaprojektować, nie? <laughs> Także ja wam bardzo dziękuję za ten live i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!
Wiecie co? Wiecie co? Ja znikam. Nara. Oszukaliście mnie.